Dobrze.
Karolino, chodzisz do katolika, masz 17 lat, ale za wiele o tobie nie wiemy. Czy możesz troszeczkę o sobie opowiedzieć?
Jestem uczennicą klasy drugiej liceum, teraz o profilu humanistycznym, no i w przyszłości wybieram się na prawo, najlepiej na Uniwersytet Warszawski, no ale to zobaczymy, jak to będzie. No i w zasadzie to tak od dziecka interesuję się muzyką, ale nigdy jakoś nie ćwiczyłam tego śpiewu, ani nie chodziłam na żadne zajęcia, no i tak przyszłam, żeby może się jakoś sprawdzić.
To w takim razie życzę Ci dostania się na prawo na Uniwersytet Warszawski. Na UJ to nie ma co, bo prezydent Duda chodził na UJ i nie bardzo są dumni z tego, kogo wykształcili. A w związku z tym, że jesteś dziewczyną, która ma prawdopodobnie z tego wynika duży talent do śpiewu, to nie będzie Ci to przeszkadzać tak zupełnie jedno z drugim?
Nie, myślę, że jakoś dam radę.
W takim razie nie przedłużamy. Życzymy Ci połamania strun głosowych.
Dziękuję.
Poproszę.
Some people live for the fortune. Some people live just for fame. Some people live for the power. Some people live just to play the game. Some people believe that the physical things define what's within, and I'm there before, but their lives were so full of the superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If I got you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Some people search for a fortune that promises forever young. Some people need 3,000 roses, And it's the only way to prove love them. Hand me the world on a silver platter, and what good would it be with no one to share, with no one who clearly cares for me? Some people want it all, but I don't know nothing at all. If I got you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Some people want it all, but I don't know nothing at all. If I got you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you.
Dzięki.
Ogólnie wagę masz wysoką głosu, to jest mocny głos, natomiast widzę, że to jeszcze świeże jest u ciebie. I momentami miałem takie wrażenie, jakbyś trochę męczyłaś w tych górach, tak było? Czy to tak swobodnie masz?
Nie, tylko właśnie troszkę się nie słyszałam, tak próbowałam coś, ale...
Aha, rozumiem, bo to było tak, że ogólnie ty masz ten głos, masz tą skalę, tylko musisz to po prostu bardziej okrzesać, tak?
Dziękuję.
To jest świeże, ale jeżeli popracujesz nad tym, to będzie twój atut, bo tu masz bardzo wysoki głos.
Mhm.
To momentami były tam delikatne jakieś załamania, też może dlatego, że też trochę stresowałaś się, tak?
Mhm.
Ale ogólnie było w porządku, masz mocny głos, szlifuj to.
Dziękuję bardzo.
Powiem tak, po dzisiejszym dniu mogę powiedzieć, że to wykonanie nie było najgorsze, <laughs> ale też nie było najlepsze. Ale będę jak najbardziej na tak.
Dziękuję bardzo.
Kasiu.
Karolina, jesteś takim nieoszlifowanym diamentem i całkiem świeżą osobą. Rzeczywiście widać, że i słychać, że tak jak wspomniałaś, że niewiele albo nic nie robiłaś w kierunku tego, żeby kształcić się wokalnie. Słuchaj, zawsze gdzieś tam w międzyczasie, żeby odreagować, możesz to robić, żeby odpocząć, żeby mieć taki inny swój świat, bo to jest zupełnie inny świat niż te wszystkie paragrafy i takie inne strasznie <laughs> poważne historie.
Wiesz co, no ja do końca nie jestem przekonana, że jestem na tak. Nie dlatego, że mi się bardzo nie podobało, ale no, można popracować i za rok spokojnie możesz przyjść tutaj nam coś pokazać.
Wiem, że miałaś, Karolino, troszeczkę kłopoty z usłyszeniem siebie, to wiem także od szefa naszego nagłośnienia i oprawy muzycznej. I być może to był też powód, że my troszeczkę gorzej Ciebie słyszeliśmy, niż mogłaś nam się pokazać. Ale faktycznie ten głos jest jeszcze do dopracowania ogromnego, choć tak jak powiedziała Kasia, a ja się Kasi w tym momencie będę bardzo słuchał, ja absolutnie wierzę, że, bo widać, że masz ten głos. Chociaż on musi być przytemperowany, bo kiedy słucha się Ciebie ponad 3 minuty, to te wysokie tony mogą zmęczyć, bo ty jesteś pełna ogromnej dawki optymizmu i to nam się chyba wszystkim bardzo podoba. Także Kasiu, proszę zdecyduj za mnie, co byśmy z Karoliną zrobili.
To znaczy tak, Karolina,
Czy bardzo prosilibyśmy Karolinę o dopracowanie tego wszystkiego?
myślę, że tak, tylko nie bierz tego, nie odbieraj tych naszych słów jako informację, że w ogóle nie masz potencjału i nie masz talentu, bo go masz, tylko pracy to jeszcze trochę wymaga.
Czy ty planujesz jakoś dokształcać się muzycznie?
To znaczy, no, nie wiem co.
Karolina, zrobiłabyś błąd, gdybyś tego nie zrobiła. Bo masz talent, rzeczywiście. On jest jeszcze zbyt mały, żeby iść daleko i prawdopodobnie jak pójdziesz z nim dalej, to dostaniesz taką samą, choć może pewnie ostrzej podaną informację, którą można zawrzeć w jednym zdaniu. Masz potencjał, musisz się go nauczyć nim rządzić i kiedy nauczysz się nim rządzić, pokaż się nam. Bardzo bym chciał Ciebie zobaczyć za rok tutaj razem z nami. Potwornie jestem ciekaw, co by z Tobą zrobili fachowcy. I jestem pewien, że zrobiliby coś bardzo fantastycznego. Spotkajmy się za rok. Bardzo Ci dziękuję i życzę Ci, naprawdę trzymam kciuki, to fajna, fajna laska z Ciebie, naprawdę. Dziękuję.
Karolina, no w tym roku się nie udało. Co powiedziało jury?
No, że jestem takim małym diamentem i że trzeba trochę jeszcze doszlifować.
Uważasz, że mają rację?
No myślę, że tak, bo nigdy jakoś nie ćwiczyłam z tym głosem, no i myślę, że może rzeczywiście, może troszkę trzeba jeszcze poćwiczyć. Też miałam trochę problem właśnie z nagłośnieniem, bo kompletnie siebie nie słyszałam i w zasadzie śpiewałam tak, nie wiem, tak nie pod muzykę, nie wiem, czy w sumie trafiłam, czy nie, tak.
To był twój pierwszy występ na tego rodzaju castingach, przesłuchaniach?
Tak, na tego rodzaju tak. Jeszcze jak byłam tam jakaś mniejsza w przedszkolu, no to właśnie tam byłam w programie od przedszkola do Opola, bo też udało mi się tam dostać, bo to też były różne kwalifikacje, ale teraz to tak nie.
No ale widzę, że humor cię jednak chyba nie opuszcza i mam nadzieję, że zobaczymy się za rok.
No też mam taką nadzieję, nie ma się co załamywać, no to też nie jest jakieś takie.
Fajnie, dziękuję ci serdecznie i do zobaczenia.
Dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia.